Siemanczku, widzimy, jestem Piteroo. Kolejny odcinek z, z moją siostrą.
Siema!
Dobra, dzisiaj gramy w Killera w Robloxie. Mm-hmm. Yy, przepraszam, że tak długo nie było odcinków,
Bo była dosyć długa przerwa po prostu przez wakacje.
ale nie zostawiliście łapek w górę. dwadzieścia. Okej. Jakiś typek jest.
Ale to jest bambikowa mapa, to każdy na niej potrafi wygrać.
No, ta mapa bambików. Dobra, jesteśmy tu. Zbieramy te rzeczy.
Ale ja się zrespiłam.
Gdzie jesteś, Katina? Gdzie jesteś?
No ja się w takim miejscu zrespiłam, że się chce... Ale mam jakąś rzecz, a więc...
Katina. Katina.
Tak?
O, masz dwie rzeczy pewnie chyba. Znalezione. Ja mam zero znalezionych, bo wiecie, że jakim domku pojawiłem? Zardzewiałym.
U, to współczuję, ale właśnie idzie killer.
Takim, że nie mogę nigdzie wyjść.
Ratuj mnie proszę, bo mnie killer już... Yy...
Zabił?
No, niestety.
No help me. Oj, a jesteś blisko mnie. Dobra, idziemy. Widzowie, idziemy ratować.
Dzięki, typie.
Mhm. Dobra, jedną mamy rzecz znalezioną, drugą rzecz, trzecią rzecz, czwartą, widzowie.
Typek mnie uratował. Nie, ja to ignoruję.
Przepraszam, że tak długo nie było, ale teraz postaram się, żeby były ciągle odcinki. Czekajcie. O kurde, widzowie.
Mieliśmy dosyć długą przerwę przez wakacje, bo...
Killer! Killer mnie goni!
No wiecie jak to jest.
Widzowie, killer mnie goni. Widzowie, killer tu jest. Widzowie, killer.
Zabił cię, czy nie? Ja jestem bez jednej ręki. Killer był bardzo blisko mnie. W tym jest minus właśnie.
Dobra, szybko skrzynka, widzowie.
Widziałam cię. Chodź tu na dach. Tu killer nie ma...
Nie wiem, jak się kuca, shift. No okej, dobra. Idę na...
Staraj się nie zginąć, Kasia. Skacz na drzewo. Nie.
I co? Zginąłeś?
Nie, jeszcze nie, na szczęście.
Tym drewnianym jesteś.
No bo w tym najlepiej. Zawsze jak gramy na tej bambikowej mapie, to gramy
Widzowie, jest tu killer.
bo to jest najlepsze miejsce.
Dwie minuty do czasu. Schowałem się z jakimś typkiem i to był błąd.
Full. Po drugiej stronie jesteście.
Mam help me.
Wiem, widzę, bo jesteście po drugiej stronie.
Tak, proszę szybko. Od tego czerwonego światła mi się chcą zabić.
Chyba tu będzie problem. Albo i łatwo będzie was znaleźć. Tak łatwo będzie was... Zginąłaś?
Nie. Jeszcze. Ale go ominęłam, przeszłam na drugą stronę.
Zginąłem! Widzisz, help me?
Tak, widzę, ale ja nie mogę cię niestety uratować.
No uratuj! Już mnie jakiś typek uratował.
Próbuję.
Chociaż wolę dziękować temu typkowi.
Chciałam. Nie moja wina.
Widzę cię. Dobra, ciebie nie ratuję, albo już uratowałem. Chodź do tego domku. Poszłaś do żółtego.
No, ja już zginęłam.
Ja nie wiem, gdzie jest wyjście.
Ja mam za to bardzo dużo rzeczy.
Szafka.
I zarobiłam szesnaście złotych, a razem mam cztery diamenty i sześćset sześć.
Widzowie, zaraz będzie wyjście blisko. Za dziesięć sekund chyba. Nie, za piętnaście.
Nie, i trzysta sześć.
Oglądaj mnie.
No, postaram się.
Tutaj trzy osoby ripa zrobili.
No, ale dobrze, bo nie jestem sama.
Tam masz takie oczko do oglądania.
No wiem.
Escape.
No mam. Wychodzisz?
Co jest, widzowie, przed wejściem?
No ale na przykład ja byłam za autem i on wyszedł i on też y, mnie jakby nie zauważył. Bo udał to, że mnie nie zauważył. A tak to to mnie zauważył, tylko że później mnie zabił. Mam jeden, ja mam pięć diamentów.
Open. Ej, nie wiem, jak się, widzowie, to otwiera skrzynkę.
On ma ósmy poziom, ja mam siódmy poziom. Git.
Dobra, nóż. Tu.
Mhm.
Tu, widzowie. I tu jest ten bambikowy. My mamy tego nóż. I nasza figurka. Zamykamy drzwi i otwieramy.
Ja popatrzę sobie, czy coś zrobię.
Widzowie, zawsze chciałem sobie ten miecz kupić. Ile on kosztuje? Mm, sześćset. A my mamy czterysta. Widzowie, nastać na ten nóż. A który jest...
Ja mam trzysta sześć.
Widzowie, patrzcie za ile jest taki nóż. Kalat.
Uuu.
Widzowie, poczekajcie. O, ten mi się bardzo podoba.
O, już masz siódmy level. Na jakim jesteś?
Ten mi się, ten mi się podoba.
Na jakiej jesteś krateczce? A ty dopiero chyba na pierwszej, co?
Ale co?
Bo mi zostało tylko cztery, żeby mieć ósmy level.
No ja jestem na prostokącie pierwszym.
Krateczki. Aha. No ale wiadomo, ty dopiero...
Tradujemy się.
Okej, losowanko.
Ja chcę być.
Ja właśnie nie chcę. Jakieś L, L, osiem.
Ej, nie muszę znowu ten typek. O nie, będzie przerąbane.
No, bo bardzo trudno będzie poznać.
No, to jest przekichane, widzowie.
Albo...
Wiecie, widzowie, ciężko jest bardzo też znaleźć taką osobę. O, opona na sto, okej, bierzemy.
Gdzie się zrespiłeś? Bo ja jestem w takim miejscu, że się nie da.
Już radio, już mam pięć rzeczy. Jakbyście grali w tą grę, to pod shiftem się kłóca, widzowie.
I zrespiła się babka tam, gdzie ja jestem. Świetnie.
Katina?
No. Zaraz mnie zabije.
No, no, słyszę dźwięki. Dyn, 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 dyn.
Mam help me.
Help me.
Uratujesz mnie, proszę.
Który help me? Ty, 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 ty. A wiem gdzie help me.
Tam, gdzie się zrespiła. Bo ja myślałam, że ona się gdzie indziej zrespi. O, dziękuję.
Dobra, nie ma za co.
No nie!
Ja tu siedzę, bo od razu jest wyjście. Tylko mam problem tutaj. Aha, tyle osób już leży.
O, ja jestem w jakichś wentach i możesz sobie zerknąć.
Aha, baba idzie. Dead. Help me, please.
Gdzie jesteś? Bo ja cię nie widzę, bo ja jestem w takich wentach jakby.
Ja nie widzę, jest bardzo ciemno.
No tak jest właśnie.
O nie, to trzy osoby. Ratujcie nas. Dead, ja mam dead. Serio nikt nas nie uratuje? Ja cię kręcę.
Ja siedzę tutaj.
To Katina mogłaś mnie uratować.
Ale ja nie widziałam, gdzie wy jesteście. Widzisz mnie?
Widziałaś trzech chłopów help me?
No właśnie nie widziałam.
No to widać, jak grasz.
No normalnie jak człowiek chyba, co nie?
dwadzieścia sześć, czterysta widzowie. Dobra.
Mam większy poziom od ciebie, a więc no.
No nie. Nie.
Być może to przeżyję, bo jestem w całkiem dobrej kampie, ale minus jest w tym, że nie wiem, gdzie jest wyjście.
Dobra, widzowie, słuchajcie.
Słuchajcie, widzowie, kupujemy to jego, czy jego, czy jak uzbieramy na przykład piłę kupujemy. Tą z tego filmu strasznego. Wiecie, o który mi chodzi ten film. Kupujemy? A widzicie, dziesiąty poziom jakiś skin jest. Za dziesiąty poziom jest Katina jakiś skin.
O, fajnie.
Katina.
No.
Za dziesiąty i za trzynasty jest skin i za dwudziesty piąty.
Jestem przy wyjściu.
Hmm, ciekawe. Jeszcze trzy poziomy i będziemy mieć tego skina. I jeszcze sześć poziomów to będziemy mieć tego.
Moje życie. Jestem przy wyjściu. No nie! Ludzie! Byłam przy wyjściu i mnie za... No. Jak to można?
Zabiła, ripa zrobiłeś.
No ja już robię ri.
Chyba że widzowie, jak zbieramy to do dwóch tysięcy, to kupimy tego piłę.
No ri. Miałam... Miałam tak...
Już tego groszka mamy.
Miałam tak blisko wygraną, że się tego nie dało wytrzymać.
No, kupimy, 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 na banku kupimy, na bank.
Wiesz, że ja byłam tak blisko?
Kupimy robuxy
Byłam w szafce normalnie.
i kupimy sobie pięć tysięcy.
I niestety się nie udało.
Kupimy na odcinku, może za cztery odcinki.
No. Siema, siema.
I poczekajcie, widzowie. Coins.
Ja mam nowego skina.
Pas, to V I P możemy mieć. Kabines. Nie opłaca się kupywać tych kabinów. Tych domków. Ale nie wiem, bo jeszcze noże mogę kupić. O, wejście się. Dobra. Wszystkich wyeliminowano. Wszyscy, wszyscy dead.
No.
Wszyscy mieli dead.
Dobra, było. Ale okej.
Katina, przyjmij trade'a.
Ja się nie będę tradować.
Dam ci nóż, ten taki.
Mi to jest niepotrzebne.
No ale skina ci dam.
No i po co? Jezu.
Katina, no.
No nie. W ogóle ja nie wiem. A, trade. Tak. No. Dawaj. Zaskocz mnie. Mam te skiny, spokojnie.
To poczekaj. Przyjmij jeszcze raz.
Nie.
Bo się zbugowało coś.
To jeszcze na jakiś map. On na tym czerwono.
Dobra, tam se z kimś innym się zatraduję.
Okej.
Niż z Katiną. Co jest? Trzy razy ona. Nie rozumiem.
No.
O nie, klaun.
Nie. Ja się boję tego klauna zawsze.
Dobra.
W ogóle klauna.
Jest ładnie. Możemy... O, jesteś tu! Chodź za mną. No nie do szafek mi pchajcie. Chodź za mną.
No, ale oni mnie pchają do szafek, ale głupcy są.
Chodź.
Co za ludzie. Ja nie chcę zginąć jak coś, bo...
Chodź tu. Shifta. Chodź tu. Tu.
A czemu zrobiłam rip?
Wszyscy zrobili ripa.
Czemu?
Nie wiem.
To było trochę dziwne, bo ja myślałam, że po prostu zabił mnie klaun, ale tak znienacka jakby, co jest?
Nie wiem. Co jest?
Ale Bóg.
Weszłam tutaj, tak kucłem.
Ale nie, zabili mnie i ja mam dwie, dwie kratki. Y, dwie tylko mi zostało do y, ósmego poziomu. To jakby mi nie zabili, ale bym wygrała.
Nie wiem.
I mam trzysta pięćdziesiąt pieniędzy. To jakbym była zabita i wygrana. To ja już nie wiem o co.
Nie wiem.
Ale pomijmy.
Widzowie, nie wiem. Gra troluje. siedemset osiemdziesiąt expa na dziewięćset czterdzieści expa.
Ile masz pieniędzy?
Mhm, podoba mi się ta mapa, musimy ją.
Strzelam.
Tą.
Strzelam pieniądze. czterysta sześćdziesiąt sześć.
Nie, dokładnie czterysta.
Dobrze?
A nie, dobrze, widz. Dobrze, dobrze.
Hehe. Zjadłam. Iść. Jak to będzie... Jak to się...
Widziałaś te pieniądze już wcześniej, to wiedziałaś.
Jak to będzie jeszcze raz tak się stanie, to ta gra ma laga.
Dobra.
Tym razem.
Jesteś za mną? Gdzie poszłaś, Katina?
Nie wiem, ja idę byle...
Katina dead będziesz miała.
Czemu?
Poszłaś tam nie dla... Najf- niefajniejsza kryjóweczka jest. My tu mamy fajną z widzami kryjówkę.
Ale w ogóle ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Trzeba było iść.
No ale ty, ty się ze mną nie zrespiłeś, to po pierwsze.
Dobrze, dobrze, dobrze.
A to po drugie, to ja jestem przy wyjściu i dobrze.
No w sumie ty masz plus, a ja mam minus też. Ty jesteś przy wyjściu, a ja nie. I chyba to widzowie złą kryjówkę wymyśliliśmy, ale chyba powinna się udać.
A najlepsze jest to,
Dobra, nie, nie robimy kryjówek tutaj. Idziemy dalej.
Jestem blisko pod tego killera i killera.
A ja jestem bliżej spawna killera. Blisko.
O, to ja też jestem właśnie blisko. I killer jest centralnie prawie przy mnie. Przy takich kamykach jestem, można powiedzieć.
A to ja tam nie.
W bagnie w kamykach, bo tam jest
O, kanister. Dobra.
wyjście. Czy wyjście to jest to zardzewiałe jakby...
O, drzwi?
No?
No.
To ja może nie. O, jesteś, cześć.
Kucaj, shift.
She...
Lewy shift. Okej, wracaj. Killera. Widziałem. Chyba. Gdzie to są drewniane te drzwi, co mówiłeś, te metalowe? A no, są, są, są.
Ja zawsze kampię przy, przy właśnie drzwiach, żeby mieć najbliżej.
Bo im, im bliżej, tym lepiej.
No, no, no. Niż później uciekać i cię zabija. A więc kampimy tu, bo to jest najlepsze. Gościu kampi przy samych drzwiach i on myśli, że on sobie wygra, jak go killer zaraz zauważy i go zabije. No to powodzenia. Chyba drzwi się otworzą za dwie minuty. Albo nie, albo koniec.
Dwie minuty zostało i czterdzieści pięć sekund. Chodź tu do szafki.
Właśnie nie, w szafce się może ukryć. Ukryłam się przy drzwiach w szafce i mnie znalazł.
Ale to tam.
Już niedługo będą drzwi, ale, a więc wolę tu poczekać niż narażać się.
Ale ja tutaj jestem bliżej gdzie ciebie, ty.
Dobra, chodź tu do tych kamieni, będzie bezpieczniej.
Nie.
Zaraz usłyszę otwarcie drzwi i wygrywam.
Nie, za dopiero dwie, dwie minuty równe.
No dobra, ale to...
Kiedyś to w tej grze, w killerze jedna osoba jest. Zginęła. Kiedyś w tej grze pięć sekund, pięćdziesiąt sekund zostało do otwarcia drzwi. Kiedyś w tej grze, w killerze było,
Jakiś gościu dołączył.
no, było normalnie rakieta i się zbierało to.
No, to pamiętam też.
trzydzieści sekund zostało do otwarcia drzwi.
Się zbierało paliwo.
No, kanistry, nadal są kanistry.
No.
Ale nie ma rakiety. Zostały te kanistry do zbierania.
Szybciej, szybciej.
piętnaście sekund, ja szybciej będę. Niedaleko jest nas, bo help me, widzisz? Help me.
No widzę.
Dobra, pięć sekund. Ja widzę ją tam od boku, widzowie. Tam, czerwono.
A mi się gorąco w momencie zrobiło. Dobra. Nie. Wyszłam.
Widzowie, no te kamienie mnie zablokowały.
Wyszłeś?
Nie wiem. Wyszłem, wyszłem, wyszłem.
O, ja widzę teraz killera. Dzień dobry, panie killerze.
Okej, widzowie. To by było na tyle.
Ósmy level.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa.
Bye!